Dowiedziałem się, jak można które rzeczy powłączać, nie? Które mi pomogą teraz w pracy.
Takie szkolenie dużo wnosi do pracy operatora, dużo, dużo wnosi w sprawie bezpieczeństwa.
Instruktorów oceniam pozytywnie, no i współpracuję się bardzo miło z nimi. Z tego względu bym polecił takie szkolenie, że idzie uzyskać naprawdę bardzo dużo informacji odnośnie maszyny.
Bardzo fajne szkolenie, bardzo dużo się można douczyć. Obsługa maszyny przedstawiona przez operatorów na szkoleniu bardzo dużo pomogła naszym operatorom. No to dużo są takie ciekawostki, że które nawet nie piszę w obsłudze instrukcji obsługi maszyn.
Cześć, nazywam się Marcin Miller. Jeżeli w swoim parku maszynowym posiadasz nasze ładowarki, zapraszamy Twoich operatorów do Akademii Magni.